Witam. Po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej euro w stosunku do japońskiego jena chciałem pokazać, w jaki sposób chciałbym rozegrać w tym wypadku ruch wzrostowy po przebiciu chmury. Ale najpierw ostrzeżenie o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od 70 do 91% inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, tutaj cena przebiła chmurę. Delikatna jest korekta. No i mam nadzieję, że cena będzie szła w górę. Mam już początek chmury wzrostowej. Mam przebicie tenkana chmury przez tenkan. No chciałbym poczekać, żebym jeszcze troszeczkę Kinjun wyjaśnił sytuację. I oczywiście czekam na wyjaśnienie, co chcę zrobić Chico. Jak widzimy tutaj delikatne jest załamanie Chico. No a oczywiście jest to wynikiem korekty, która jest tutaj wcześniej, o której mówiłem. Mam nadzieję, że Chico da radę przebić na jakimś etapie, czy tutaj, czy gdzieś dalej. Da radę przebić chmurę. Kinjun tak samo to zrobi. To wtedy będę miał więcej rzeczy mówiących, że mój sposób myślenia jest prawidłowy, jeżeli chodzi oczywiście o wzrost. No ale trzeba być ostrożnym, bo równie dobrze cena czasami może nam zrobić psikusa i tutaj może być, powiedzmy, delikatny ruch boczny i mocne zejście, bo taka chmura też może się odwrócić za chwilę spadkową. Kinjun, co jest bardzo ważną opcją w tym wypadku, może też tylko troszeczkę podejść do chmury, zejść, a za nim poleci tenkan. Na takie opcje też trzeba być zabezpieczonym. Jeżeli oczywiście będzie ten negatywny scenariusz, no to porzucę opcję wejścia w rynek. Ale na razie z układu wszystkich tych elementów mam pozytywne podejście. Ale zobaczymy. Ustawię sobie indykator w tej chwili na przebiciu świecy, która przebija Kinjuna. I jak widzimy, niewiele nam brakuje do poziomu 161,8. Więc poczekam na wyjaśnienie, aż tutaj cena się określi, co ona chce tak naprawdę zrobić. Mam nadzieję, że w tym czasie, gdzie będzie docierała cena do poziomu 161, określi też się i Chico, i Kinjun. Więc czekam i zobaczę. Jeżeli cena zostanie dopięta tutaj do poziomu 161, będzie przebicie, retest, który bardzo cenię i lubię, to tu będzie mój punkt B, a na tej trasie będę rozpatrywał wejście. Trzeba być ostrożnym jeszcze w innym aspekcie, zaraz to pokażę. Mamy tutaj SSB Twista i SSB następnej chmury. To może być też oporem na trasie ceny. Ale tu może być tak, jak rozpatrywałem, że będzie przebicie, retest, ruch. Tu będzie gdzieś może moje wejście, więc ten ruch już będzie na trasie. Oczywiście trzeba być zabezpieczonym, bo może to być dosyć silny opór, ale nie w każdym wypadku. Wszystko nam będzie mówiło na trasie Chico, czy będzie to oporem, czy nie będzie oporem. No, będziemy sprawdzali. Jest ryzyko, jest zabawa. Będę zakładał ruch ceny aż do poziomu 261,8. Z przebicia oczywiście Kinjuna, ale trzeba też wziąć pod uwagę, że może być opcja tylko i wyłącznie osiągalna 161 z przebicia chmury. Nie zawsze cena może dojść tam, gdzie chcemy. Zaznaczę sobie ten poziom i powrócę do wcześniejszego ustawienia. Jak widzimy, jest to niewielka odległość, więc tutaj już będę się zabezpieczał, gdy cena będzie dochodziła do tego poziomu, będę się zabezpieczał stop lossem, że jakby cena padła na brzydki pomysł i tutaj stwierdziła, że napotkała opór i chciała mi zawrócić, no to będę ją wycinał na stop lossie. Albo automatycznie mi wyłączy na stop lossie, albo jeżeli ocenię układ świec, że mogą spowodować dłuższy spadek, to wyłączę ręcznie.
Nie chcę czekać, aż cena mi tutaj gdzieś skoryguje do poziomu obecnej chmury i dopiero z powrotem będzie ruszała, bo dla mnie będzie to trwało zbyt dużo, jeżeli chodzi o czas. Pozostaje mi tutaj niewiele pipsów, więc wolę ten zarobek zamienić na czas i przejść gdzieś indziej na inną parę walutową bądź indeks. Bo w tym czasie, gdzie tutaj będzie cena korygowała, może to trwać nawet i 2-3 dni, a ja w tym czasie będę mógł sobie zagrać gdzie indziej. No zobaczymy, jak będzie. Witam w drugiej części. Jak widzimy, cena troszeczkę nam zaszalała. Miałem założenie, że cena dojdzie do 261,8. Przypominam, zielona linia jest 161 z przebicia chmury. Tutaj zaznaczyłem magentą opór w postaci SSB chmury wzrostowej, twista i SSB chmury spadkowej. Jak widzimy, magenta bardzo mocno przyciągała do siebie cenę. Raz cena wychodziła w górę, spadała, wychodziła, spadała. No i troszeczkę tutaj mnie poturbowała. Szedłem z założeniem, tak jak wcześniej mówiłem, że jak mi przebije poziom 161, określi się w tym miejscu Chico, wyjdzie z chmury Kijun, to będzie to dla mnie znak, że trzeba działać. Wszedłem troszeczkę wcześniej niż Kijun przebił chmurę, ale doszedłem do wniosku, że cena będzie szła w górę, więc dlatego wchodziłem. To był mój punkt B, a świecą decyzyjną była ta świeca. I na tej świecy wszedłem w rynek. Pięknie świeca jedna, druga, trzecia się układa i byłem pełen optymizmu. Ale zauważyłem coś, co zawsze wspominam. Ułożenie Chico, które powiedziało mi, że jest zagrożenie, że może być korekta. Nastawiłem się, że korekta nie będzie głębsza niż poziom Kijuna i pod nim ustawiłem stop lossa. Na szczęście cena nie przebiła mi Kijuna i poszła w górę. Miałem nadzieję, że cały czas już będzie tylko w górę. Wyłączę sobie Chico, bo już później Chico nam do demonstracji nie jest potrzebne, a będzie wykres bardziej czytelny.
I co nam tutaj cena narobiła? Zaznaczę jeszcze punkt mój wejścia. To jest ta świeca. Okay. I teraz zobaczymy. Tutaj przetrwałem ten ruch. Ten ruch tak samo jeszcze wybijający przetrwałem, bo ustawiłem sobie w odpowiedniej odległości swój stop loss. No i tutaj znowu entuzjazm, że cena idzie i może dojdzie do któregoś z tych dwóch poziomów. Niestety cena zrobiła mi psikusa i w ruchu tym spadkowym, w tym miejscu mnie niestety wywaliło na stop lossie. Ale miałem na plusie, bo ten ruch od poziomu punktu B, tak jak wcześniej pokazywałem, to był punkt wejścia, wywaliło mnie w tym miejscu i ten skrawek, że tak powiem, ruchu ceny, mimo wszystko był moim zarobkiem. Wywaliło mnie na stop lossie, ale miałem operację mimo wszystko na plusie. Zobaczyłem, co się kroi. Mam przebicie w spadku Kinjuna. Cena przebija mi chmurę, więc wpadłem na pomysł, że zagram na spadku. Wyrzucę poprzedni punkt B. Ustawiłem sobie indykator świstak na przebiciu Kinjuna w spadku i proszę bardzo. Poczekałem, aż sformułuje się ta świeca i oczywiście chciałem wejść po zamknięciu świecy, ale ta odległość była dla mnie nieadekwatna do ryzyka, które muszę podjąć, więc tutaj nie wszedłem. Zakładałem, że cena może dojść, ale nie musi, do poziomu 261. Widzimy, że to jest korekcyjny ruch, więc sobie przystawiłem łokietek i proszę bardzo. Moim punktem B był ten punkt. Świecą wejściową była ta świeca i ten ruch zaryzykowałem.
Z duszą na ramieniu, ale udało mi się. Skasowałem na take proficie i postanowiłem poczekać na rozwój sytuacji. Cena mi odwróciła i z powrotem zaczęła iść w górę. Przestawiłem sobie świstaka na wzrosty. Mamy tutaj przybicie świecy wzrostowej i proszę bardzo. Moim punktem B był ten punkt. Świecą wejściową był ten korpus świecy. I ten cały ruch był moim zarobkiem. Na wielu filmach powtarzam i pokazuję, że nigdy nie ustawiam take profitu dokładnie na linii z poziomu 161, 141, 127, 261 i 423. Ze względu na to, że pomiędzy tą linią, która jest punktem granicznym, a zamknięciem się operacji musi się jeszcze zmieścić spread brokera. Więc ustawiłem sobie w tym miejscu, nawet troszeczkę chyba niżej o 1 pips, ustawiłem sobie take profit. Tutaj też trzeba było zwrócić uwagę, że poziom 161 jest idealnie na skraju chmury spadkowej i konkretnie na SSB. Więc wolałem to zabezpieczyć w postaci tego, że niżej ustawiłem take profit. I proszę bardzo, jak to pięknie wyszło. Co do pipsa została mi zamknięta operacja, a następnie pojawiła się korekta. Jakbym ustawił na samym szczycie, dokładnie na linii 161 take profit, to operacja nie zostałaby zamknięta, a tutaj bym był wywalony na stop lossie. Więc mówię, take profit trzeba ustawiać na tyle rozsądnie, żeby ta cena mogła spokojnie się zamknąć. Powtarzam po raz kolejny, między zasięgiem granicznym plus naszym take profitem musi się jeszcze zmieścić spread brokera. Często jest tak, że ustawiamy na linii, tutaj stawiamy sobie swój take profit, który jest tożsamy z linią zamknięcia, czy przepraszam, z linią graniczną, na przykład 161,8.
A spread brokera jest na tyle duży, że nam nie zamknie. Tu jest na przykład mój take profit. Jak widzimy na ekranie takie często dwie linie, czyli nasza linia ask prowadząca i linia w postaci końcowej ceny może wyglądać w taki sposób. I tyle nam brakuje do zamknięcia operacji. Zaczynamy się denerwować i dziwić, dlaczego przecież cena doszła i dotknęła nam do tego punktu, w którym mieliśmy take profit, albo nawet troszeczkę wyszła, a nie została zamknięta operacja. No nie została operacja zamknięta ze względu na to, że tu był jeszcze zarobek brokera. I dopiero jak ta dolna linia przekroczy ten poziom, dopiero następuje zamknięcie. Proszę na to zwrócić uwagę. Kasuję to, co nam niepotrzebne. I proszę, wracamy do naszego rozpatrywania ruchu ceny. Tutaj zamknąłem na take proficie i spokojnie to mogłem odczekać. Ponowne było przebicie wzrostowe. Tutaj dopiero jest przebicie poziomu 161. Przepraszam, wcześniej nie było. I to był mój punkt B. Nowy punkt B z założeniem, że cena dojdzie do poziomu 261 z tego ustawienia. Punktem wejścia była ta świeca. Była delikatna tylko korekta i cena bardzo pięknym ruchem doszła do poziomu 261,8. I to był mój take profit. Czyli mimo tego, że tu straciłem, to w drodze przeciwnej zarobiłem raz i w tej chwili przy wzroście też. Nie ma co się obrażać na cenę, bo można było pomyśleć, jak tutaj mnie wywaliło, to mam to w nosie i robię co innego. Nie ma co się obrażać, ponieważ można te wszystkie ruchy, które nas wywalają, jak widzimy, też przekuć na swój zysk. Trzeba troszeczkę cierpliwości i opanowania. Nie można się obrażać, nie można się denerwować, bo w tradingu nie przekłada to się na zysk. Tylko i wyłącznie jest to stratą. Jak widzimy, tu był mój take profit, jak wcześniej zaznaczyłem, z założeniem, że wychodzę na 261. Zacząłem rozpatrywać opcję, czy to będzie mój nowy punkt B i cena być może dokończy ten ruch pierwotny, który wcześniej zaznaczałem i pójdzie w górę. I też tak zrobiłem. To był mój punkt B, a to była moja świeca wejściowa.
No i niestety przy powrocie tu zostałem wywalony. Ale nie obraziłem się na to, że zostałem wywalony, ponieważ tutaj zarobek, ten zarobek i ten zarobek był wyższy niż tutaj moja strata. Trzeba do tego podchodzić rozsądnie. Więc doszedłem do wniosku, że pozostanę przy tym ustawieniu, ponieważ 423 z tego ustawienia pokrywa się bardzo ładnie z poziomem 261 z tego mojego pierwotnego ustawienia. Więc dochodziłem do wniosku, że tutaj może być jakiś opór, ale ten ruch być może zostanie wykonany. I na szczęście dla mnie też tak się stało. Moim ponownym punktem B po wyrzuceniu mnie tutaj ze stop lossa był ten punkt. Przesunę ten liniał, bo wcześniejszy nam jest niepotrzebny. Był to poziom, przypominam, 161 z przebicia chmury. I proszę bardzo. I to była moja świeca decyzyjna. I ten cały ruch do poziomu 423 z tego ustawienia był moim zarobkiem. Nie grałem do 261 z tego ustawienia, bo bałem się, że będzie jakaś korekta i zejdzie mi z powrotem w dół. Nauczony przejściami wcześniejszymi. Jak widzimy, nie było czegoś takiego, ale już nie rozpatrywałem tutaj dalszego kursu, bo pierwotnie zakładałem, że 261 kończy moją strategię na tej grupie walutowej. Ale jak widzimy, mimo kilku potknięć i tak wyszedłem na plusie. Dziękuję i życzę powodzenia.